Czy znów sprawdzi się przepowiednia jasnowidza z Człuchowa? Czy ponownie nakreśli nam czarny scenariusz? Czy jest nadzieja w tych przerażających czasach? O tym dowiemy się za chwilę. Witajcie, moi drodzy. ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Krzysztof Jackowski przekazał wizję, którymi z wami się teraz podzielę. Jest to wręcz niewiarygodne, co Krzysztof nam przekazał. Posłuchajcie sami. Konflikt na Ukrainie nie będzie krótki. Rozgorzeje w okresie kwietnia. Mocne uderzenie nastąpi w kwietniu. Jeżeli będzie zawieszenie broni lub konflikt ucichnie, to w kwietniu wróci z podwojoną siłą. W okresie kwietnia-maja ubiegłego roku mówiłem, że widzę Polskę podzieloną na trzy części i to mnie przeraża. Mówiłem, że widzę obsiane pola i nie będzie można dokonać zbiorów. Wtedy też mówiłem tego, czego kompletnie nie rozumiem. To zagrożenie, przez które ludzie w panice odejdą, będzie nieprawdziwe. Mam wrażenie, że konflikt z Ukrainą będzie miał dwa etapy. Teraz mamy pierwszy etap i mam przeczucie, że jeśli ten konflikt rozgorzeje, on się rozszerzy, może nie poza granicę Unii Europejskiej, ale w sposób realny stworzy jakieś zagrożenie. Nie można wykluczyć jakiegoś skażenia. Będą ludzie w jakichś miejscach i nie będą mogli wrócić do domu, chociaż nic się tam nie będzie działo. Stworzy to kryzys finansowy, w którym rząd ogłosi jakieś radykalne decyzje, które sprawią, że będziemy mogli bardzo dużo stracić na naszej walucie. Wtedy też zaczną się przydziały. Będą duże braki. Granice w Unii Europejskiej będą zamykane. Czeka nas duży kryzys. Jeżeli ten kryzys nastąpi, porządek socjalny zostanie wywrócony. Będziemy tracili pewne nasze prawa i nikt nie będzie miał o to pretensji. Szczególną uwagę zwrócić należy na powstawanie kryzysów. Ten kryzys głęboki będzie nieadekwatnie do konfliktu. Jakby ten kryzys był robiony celowo. Widzę, że ten kryzys jest celem, a nie konflikt. Rządy zaczną wprowadzać stany nadzwyczajne, aby zwalczać ten kryzys. Kryzys będzie się pogłębiał nieadekwatnie do sytuacji, która się dzieje na świecie. Będziemy w stosunku do tego bezradni.
Należy się przygotować bardzo solidnie na ten kryzys, ponieważ ten kryzys będzie szedł lawinowo i wywróci porządek ekonomiczny na świecie. Będziemy w stosunku do tego bezradni. Najdziwniejsze jest to, że ceny będą ustalane przez rządzących. Jesień tego roku lub zima będą wprowadzone jakieś stany, rygory, będzie problem z wolnością. Nie będziecie czuć się swobodnie. Kryzys będzie czymś bardziej nas dotykającym niż ten konflikt, chociaż on też jest groźny. Będą niesamowite utrudnienia w świadczeniach służby zdrowia. Będą usługi podstawowe i one będą znikome oraz będą usługi rozszerzone, o które trzeba będzie się ubiegać, a one będą utrudnione. Mam takie dziwne wrażenie, że ludzie będą się skarżyli na ból brzucha i to będzie miało związek z niezebranymi plonami na polach. Jeszcze jedno powiem wam, co jest kompletną bzdurą. szesnaście państw sprzymierzy się i zagrozi jednemu państwu. I to będzie największe zagrożenie od czasów drugiej wojny światowej. Zobaczcie sami, jak niesamowite informacje przekazał nam najlepszy w Polsce obecnie żyjący jasnowidz Krzysztof Jackowski z Człuchowa. Sami widzicie, że konflikt na Ukrainie nie gaśnie, a kryzys gospodarczy się pogłębia. Niestety Krzysztof Jackowski nie ma dla nas lepszych informacji. To wszystko będzie się pogłębiało, idzie w stronę konfliktu, ogólnoświatowej biedy i kryzysu, z jakim ludzkość jeszcze nie miała do czynienia. Wygląda na to, że rządzący tym światem całkowicie postradali rozumy i chcą zaburzyć panujący spokój na świecie, a przynajmniej tu w rejonie Europy. Czy czeka nas kolejny kryzys światowy, kolejna wojna światowa? Jak już było powiedziane to wcześniej w przepowiedniach, czy zbliżamy się do tego momentu tak zwanej apokalipsy? Czas pokaże, a my powinniśmy być spokojni, obserwować sytuację na świecie. Moim zdaniem powinniśmy robić zapasy żywności, bratać się z rodziną, z sąsiadami, znajomymi. Musimy być gotowi na najgorsze, ponieważ przywódcy państw nieustannie dążą do stworzenia konfliktu światowego, który zakłóci gospodarkę ekonomiczną, finanse, a także dostawy żywności, dostawy paliw, surowców, tak aby ten świat zbudować na nowo, zbudować nowy porządek świata.
Czy uda im się od dawna już zaplanowany scenariusz depopulacji ludności na świecie? Czy będziemy świadkami apokalipsy, wyniszczania bratnich narodów? Oby nie. Oby miłość, jedność, braterstwo zatriumfowało nad tym całym szatańskim planem. Miejmy nadzieję, że rządzący tym światem przyjdą po rozum do głowy i zejdą z obranej ścieżki. Tego wszystkim życzę sobie i wam. A na dziś to wszystko. Dziękuję. Trzymajcie się, kochani. Sława wiecznej miłości.